Zacznę od tego, od zdradzenia tajemnicy małej, bo to nie jest tak, że my sobie te fragmenty do analizy wybieramy, czy do jakiegoś komentarza, tylko tu brat Izajasz je wybiera. No i się nawet ucieszyłem, że mi wybrał taki, bo, bo jakoś jest mi bliski. Wydaje mi się w ogóle szalenie ważny w całej Ewangelii. I takie pierwsza rzecz, sobie pomyślałem, jak to jest, jak ktoś cię pyta, za kogo inni mnie uważają. I czasami jest łatwo odpowiedzieć, co myślą inni, przynajmniej ja tak mam, że tak, no bo oni mówili to, tamto, a dużo trudniej jest powiedzieć, jak ktoś cię pyta, a ty co myślisz? I tak, no wiesz, bo nie chciałbym cię zranić, tak ogólnie nie jestem pewien, też jest ocena, że ktoś coś może coś powiedzieć, nie? Na nasz temat. I też tak fajnie, że ci apostołowie mówią o prorokach, nie? Uważają za tego proroka, czyli cały czas jest takie wyczekiwanie, że to nie jest jeszcze ten, nie? Inni mówią, że jesteś prorokiem, że jeszcze, jeszcze opowiadasz o tym, co ma nadejść, ale nie jesteś tym właściwym. No i nagle on pyta, co wy myślicie? I wyobrażam sobie, że jest taka cisza, nie? I nikt nie odpowiada. I jest Piotr, który mówi, no ty jesteś Synem Bożym, nie? No w ogóle absurdalna odpowiedź. <laughs> Nie wyobrażam sobie, że sam mówię coś takiego, kiedy ktoś mnie o to zapyta do, do człowieka, który przede mną stoi, nie? W ogóle szaleństwo. I, i okej, on odpowiada, nawet nie z siebie to wiesz, Bóg ci to objawił, mój ojciec. I ciekawostka jest też dla mnie taka, że no właśnie, on już wie, okej? A jak coś wiesz, bo potem Jezus mówi, że to, co będzie uznane dla was, to ja to uznaję, jeżeli coś rozwiążecie, ja to rozwiązuję. I mam taką myśl, właśnie, bo jeżeli coś wiesz, to znaczy się na tym znasz. Jak już znasz Boga, to On ci pozwala zrobić z tym, co znasz, co chcesz. Po pierwsze jest zaufanie. Jeżeli znasz się na jakiejś, nie wiem, maszynie bardzo dobrze, robisz coś świetnie, no to ktoś ci powie, no tak, możesz prowadzić warsztaty, możesz się tym zajmować, możesz tutaj coś pozmieniać, bo ci ufa i Bóg nam też ufa. Nie? To jest takie, dla mnie to było takie początkowo niezauważalne, gdzieś tam któryś raz to czytając do tego dotarłem i, i sobie myślę, że strasznie to jest fajne, że Bóg mówi, no dobra, jak już wiecie, to proszę, działajcie, ja wam ufam. Dzięki.